Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku obrabujemy bank, więc zaczynamy! Idziemy od razu po samochód i jedziemy od razu szybko do banku. Ogólnie nikt ze mną nie chciał obrabować, więc obrabuję go sama. Dobra, jesteśmy już w banku i teraz trzeba szybko ukraść tą zieloną kartę, co pozwoli nam wejść do banku. Teraz podkładamy bombę, żeby rozwaliła drzwi. Dobra, szybko zabieramy pieniądze i tajnym przejściem uciekamy, żeby policja nas przypadkiem nie złapała. Dobra, już jesteśmy bardzo blisko. Dobra, uciekliśmy. Dobra, i teraz szybko przez jakiś sklep trzeba uciec, żeby dostać się do samochodu. Dobra, i teraz trzeba szybko jechać do domu, żeby nikt nas nie złapał. Dobra, teraz trzeba szybko schować pieniądze i trzeba się przebrać. Okej, ja już się przebrałam i teraz pojedziemy gdzieś na lody, czy może gdzieś do sklepu, zobaczymy jeszcze gdzie dokładnie. Ale jeszcze przed tym na szybko pokażę wam mój dom. Tutaj jest sypialnia dla jakichś dzieci, razem z komputerem, biurkiem i szufladą taką powieszoną. Tutaj jest moja sypialnia z łazienką i przebieralnią. I to by było na tyle, teraz jedziemy szybko na lody. Jeszcze przed lodami zobaczyłam, że jest akurat jakaś promocja, więc wjechałam po rzeczy, żeby jakieś kupić. Okej, płacimy i jeszcze mam w planach kupić może nowy samochód, bo ten mi się nie podoba już. Więc jedziemy zobaczyć i może jakiś będzie fajny i kupimy go.
Okej, dojechaliśmy już prawie na miejsce i teraz idę zobaczyć, czy są jakieś fajne takie samochody sportowe na przykład. Okej, spodobał mi się jeden samochód, więc go kupiłam. I to jest właśnie ten, taki niebieski, fajny. Teraz można jechać na lody. Okej, parkujemy i napiszcie, widzowie, w komentarzu, jakie są wasze ulubione smaki lodów. Napiszcie w komentarzu. Mój to jest czekoladowy. Dobra, jemy i może pojedziemy jeszcze do kina, bo niby jakiś dzisiaj fajny film reżyserowali. Dobra, już dojechaliśmy na miejsce, więc idę kupić bilet i popcorn i wchodzimy na salę. Tutaj pomyliłam drzwi, ale jest tu ten. W ogóle jest bardzo fajnie, bo jesteśmy jakby sami, więc nikt nam praktycznie nie będzie przeszkadzać. Ogólnie to myślałam, że film będzie lepszy, ale też był spoko, no i najlepsze było to, że byliśmy po prostu sami i nikt nam nie przeszkadzał, więc to by było na tyle. I teraz jedziemy do domu, bo już jest późna godzina, przebieramy się w piżamę i idziemy spać. Dobra, już wjeżdżamy do garażu i zamykamy, żeby nam nikt nie wszedł. Okej, teraz ubieram tylko piżamę i to by było tyle, widzowie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, ja idę spać. Pa, pa!